Scena, w której książę Akeem zstępuje z bogatego królestwa Zamunda, by znaleźć prawdziwą miłość w Queens, wryła się w pamięć milionów fanów kochających Amerykę. Jednak za błyszczącymi światłami wiele gwiazd serialu zmarło w szokująco nagłych okolicznościach, niosąc ze sobą mroczne sekrety, w które trudno uwierzyć. W tym filmie przyglądamy się losom tych, którzy odeszli, oddając hołd ich dziedzictwu i niezapomnianym śladom, jakie pozostawili na ekranie. James Earl Jones jako król Jaffe. Joffer. James Earl Jones urodził się 17 stycznia 1931 roku w stanie Mississippi. W wieku 57 lat zagrał króla Jaffe'a Joffera w komedii Książę w Nowym Jorku 1988 czczonego króla Zamundy, postać zarazem dostojną i serdeczną, a także globalną ikonę kultury, dzięki swojemu niepowtarzalnemu, głębokiemu i donośnemu głosowi. Jednak za tą chwałą kryło się życie pełne mrocznych rozdziałów. Porzucony przez rodziców w dzieciństwie dorastał w milczeniu z powodu poważnego jąkania. Dzieciństwo Jamesa w Michigan, gdzie mieszkał z dziadkami, było pełne wstydu, rasizmu i dotkliwej samotności. Dopiero gdy nauczycielka w liceum odkryła jego talent literacki i potężny głos, James zaczął odzyskiwać zdolność mówienia. Dosłownie. Głos, który uciszał go w dzieciństwie, stał się kluczem do jego wielkości. Od Dartha Vadera w The Gwiezdnych Wojnach i Mufasy w Królu Lwie, po dziesiątki klasycznych ról broadwayowskich James Earl Jones na nowo zdefiniował, co to znaczy mieć silny głos. Jednak jego życie osobiste nie było usłane różami. Jego pierwsze małżeństwo zakończyło się w milczeniu, a jego druga żona aktorka, Cecilia Hart, zmarła na raka w 2016 roku. Jones żył spokojnie w późniejszych latach, zmagając się z cukrzycą typu 2 i powikłaniami oddechowymi, choć rzadko mówił o nich publicznie. 9 września 2024 roku. James Earl Jones zmarł spokojnie w swoim domu w Pawling w stanie Nowy Jork w wieku 93 lat. Zmarł w otoczeniu rodziny. Wiceprezydent Kamala Harris nazwała go człowiekiem, który poprowadził Amerykę naprzód poprzez sztukę. W chwili śmierci majątek Jamesa Earla Jonesa szacowano na 40 milionów dolarów, co stanowiło godziwą nagrodę za ponad 60 lat poświęcenia sztuce.
John Amos jako Cleo McDowell. John Allen Amos Jr. urodził się 27 grudnia 1939 roku w Newark, w stanie New Jersey. W wieku 48 lat zagrał Cleo McDowell w filmie Książę w Nowym Jorku. Jest ambitnym właścicielem restauracji typu fast food, który próbuje przejąć kontrolę nad siecią McDowell's, wypierając McDonald's. Swoim występem, który był zarówno sarkastyczny, jak i wzruszający, Amos dał widzom niezapomniany portret kochającego, ale przyziemnego, dowcipnego i wnikliwego ojca. Kariera Amosa obejmowała dziesiątki ról, od dorosłego Kunta Kinte w Korzeniach po majora Granta w Szklanej pułapce 2, a także niezliczone występy gościnne w Prezydenckim pokerze, Dystrykcie 2,5, a nawet w serialu Netflixa Rancho. Poza aktorstwem był dramaturgiem, piosenkarzem, prezenterem telewizyjnym i szanowaną ikoną afroamerykańskiej telewizji przez dekady. Jednak ostatnie lata jego życia naznaczone zostały rodzinną tragedią. W 2023 roku jego córka Shannon Amos publicznie oskarżyła brata o izolowanie, kontrolowanie i znęcanie się nad ich starszym ojcem. Sprawa doprowadziła do wszczęcia śledztwa przez władze stanu Colorado i pozostawiła w szoku i złamanym sercu opinię publiczną obserwującą, jak mężczyzna niegdyś uważany za ojca Ameryki uwikłał się w zaciętą batalię prawną z własnymi dziećmi. 21 sierpnia 2024 roku John Amos zmarł w Kalifornii z powodu zastoinowej niewydolności serca. Miał 84 lata. Jego śmierć nie została natychmiast ogłoszona. Nawet jego córka dowiedziała się o jego śmierci dopiero prawie 2 tygodnie później, kiedy wiadomość rozeszła się w mediach. Majątek netto Johna Amosa szacuje się na 3 miliony dolarów, co świadczy o solidnej i trwałej karierze. Madge Sinclair jako królowa Eoli, Madge Dorita. Sinclair urodziła się 28 kwietnia 1938 roku w Kingston na Jamajce. W wieku 50 lat zagrała królową Eoli w klasycznej komedii Książę w Nowym Jorku 1988 u boku Jamesa Earla Jonesa. Jej postać pełna wdzięku i silna żona królewska stała się symbolem idealnego połączenia siły i matczynego współczucia. Jednak za tym królewskim wizerunkiem kryło się życie pełne trudności. Sinclair przeszła rozwód z pierwszym mężem i z trudem wychowywała dwóch synów w pierwszych latach swojej kariery. Wyszła ponownie za mąż w 1982 roku i pozostała z drugim mężem aż do jego śmierci. W tych trudnych latach z trudem wiązała koniec z końcem, walcząc jednocześnie o możliwości występów na scenie. Po serii drugoplanowych ról w końcu zabłysnęła w Korzeniach 1977, Traperze Johnie Lekarzu 1980-1986 i zdobyła nagrodę Emmy za rolę w Ogniu Gabriela Gady 1991. Madge Sinclair zaczęła walczyć z białaczką w 1982 roku, ale nigdy nie przestała pracować. Użyczyła głosu Sarabi matce Simby w Królu Lwie 1994 swojej ostatniej roli filmowej przed śmiercią. Madge zmarła 20 grudnia 1995 roku w wieku 57 lat po 13-letniej walce z białaczką. Jej majątek szacowano na od 1 do 2 milionów dolarów. Zmarła spokojnie, a jej prochy rozsypano na rodzinnej Jamajce. W 2000 roku rząd Jamajki pośmiertnie odznaczył ją medalem honoru klasy komandorskiej w uznaniu jej wybitnego wkładu w sztukę widowiskową. Calvin Lockhart jako pułkownik Easy. Calvin Lockhart, urodzony jako Bert McCloskey Cooper, urodził się 18 października 1934 roku w Nassau na Bahamach, w 1988 roku w wieku 54 lat. Zagrał w filmie Książę w Nowym Jorku, pułkownika Easy'ego, ambitnego ojca, który postanowił zaaranżować polityczne małżeństwo dla swojej córki, aby zbliżyć się do rodziny królewskiej Zamundy. Lockhart stworzył niezapomnianą postać drugoplanową, która pozostawiła niezatarte wrażenie na widzach. Aby zdobyć tę rolę, Calvin Lockhart musiał w wieku 18 lat opuścić Bahamy i udać się do Nowego Jorku, realizując swoje marzenie o karierze aktora. Bez pieniędzy i wsparcia pracował jako taksówkarz i otworzył warsztat stolarski w Queens, aby związać koniec z końcem podczas przesłuchań do filmu Mroczny Rycerz powstaje. Jednak Hollywood w latach 60. nie był przychylny czarnoskórym aktorom.
Lockhart podróżował do Włoch, Niemiec Zachodnich, a następnie do Anglii w poszukiwaniu możliwości. To właśnie w Europie znalazł w końcu trampolinę, która pozwoliła mu wrócić do Stanów Zjednoczonych, grając główne role w filmach Cotton Comes to Harlem 1970 i Let's Do It Again 1975. W życiu prywatnym był trzykrotnie żonaty i miał dwóch synów. Jego ostatnia żona, Jennifer Miles, wyszła za niego za mąż w 2006 roku, zaledwie rok przed jego śmiercią. To jego syn. Julian poprowadził matkę do ołtarza podczas tego spóźnionego, ale wzruszającego ślubu. 29 marca 2007 roku. Calvin Lockhart zmarł w Nassau z powodu powikłań po udarze. Miał 72 lata. Jego nagła śmierć zszokowała fanów. Zaledwie kilka miesięcy wcześniej zagrał w swoim ostatnim filmie Rain, który został nakręcony na jego rodzinnych Bahamach. W chwili śmierci majątek Calvina Lockharta szacowano na 1 milion dolarów. Była to skromna kwota, biorąc pod uwagę jego talent i zaangażowanie w swoją pracę. Louis Anderson jako Maurice Louis Perry. Anderson urodził się 24 marca 1953 roku w St. Paul w stanie Minnesota. W 1988 roku w wieku 35 lat zagrał w filmie Książę w Nowym Jorku Mauricea, radosnego pracownika fast foodu marzącego o awansie na stanowisko menedżera. Louis wniósł szczególną energię radosną, przyjazną i pełną szczerości. Ale za tym śmiechem kryło się życie pełne cichego bólu. Louis był 10. dzieckiem w 16-osobowej rodzinie, z której 5 zmarło przy porodzie. Wychowywał się w ubóstwie, a jego ojciec był alkoholikiem i agresywnym mężczyzną. Burzliwe dzieciństwo ukształtowało jego zróżnicowaną karierę. Jako gospodarza programu Family Feud, twórcy animowanego serialu Life with Louis i co najważniejsze jego rolę Christine w filmie Baskets z 2016, nagrodzonym nagrodą Emmy. Nawet u szczytu kariery Louis nosił w sobie osobiste blizny. W latach 90. XX wieku padł ofiarą skandalu szantażowego, gdy ktoś groził ujawnieniem intymnych szczegółów z jego życia, aby chronić swój nieskazitelny wizerunek. Jako rodzinnego artysty zapłacił ponad 100 dolarów za milczenie, zanim skontaktował się z FBI. Incydent zakończył się pościgiem z dużą prędkością i wyrokiem więzienia dla szantażysty. Ale Louis nigdy tak naprawdę nie uwolnił się od strachu, który po sobie zostawił. W późniejszych latach Louis po cichu zmagał się z białaczką, diagnozę, którą ukrywał.
Od początku XXI wieku. 21 stycznia 2022 roku zmarł w Las Vegas z powodu powikłań po chorobie. Miał 68 lat. Opinia publiczna dowiedziała się o jego hospitalizacji zaledwie 3 dni wcześniej. W chwili śmierci majątek Louisa Andersona szacowano na 10 milionów dolarów, z czego większość zgromadził podczas swojej trwającej dekady kariery, występując i bawiąc publiczność w Las Vegas. Eddie Murphy jako książę Akeem Jaffer. Eddie Murphy, którego pełne imię i nazwisko brzmi Edward Regan. Murphy urodził się 3 kwietnia 1961 roku w Oratea, Brooklynie w Nowym Jorku. W 1988 roku, w wieku 27 lat, Murphy wcielił się w rolę księcia Akeema Jaffera w sztuce Książę w Nowym Jorku, Coming to America, która ukształtowała jego karierę. Akeem, książę fikcyjnego królestwa Zamunda, odrzuca zaaranżowane małżeństwo i wyrusza do Ameryki w poszukiwaniu prawdziwej miłości. Komedia z głębokim przesłaniem o wolności i osobistych wyborach. Po ogromnym sukcesie filmu Książę w Nowym Jorku, Murphy zdominował box office. Dzięki takim hitom jak Gliniarz z Beverly Hills, Gliniarz z Orzeszków i Shrek. Jego błyskotliwy talent komediowy i charyzma uczyniły go gwiazdą z wielomilionowymi przychodami. Ale pod blichtrem i przepychem kryje się mroczny podtekst. Jego ojciec policjant i komik amator został brutalnie zamordowany, gdy Eddie miał 8 lat. Jego nieszczęśliwe dzieciństwo i lata spędzone w sierocińcu ukształtowały niepowtarzalny charakter jego twórczości. Kariera Murphy'ego naznaczona była kontrowersjami. Na początku lat 90. spotkał się z ostrą krytyką za homofobiczne żarty w swoim występie, co wywołało negatywną reakcję społeczności LGBTQ. Chociaż później przeprosił, piętno pozostało. W 1997 roku Murphy trafił na pierwsze strony gazet, gdy przyłapano go na prowadzeniu samochodu z transseksualną prostytutką. Burza medialna nadszarpnęła jego nieskazitelny wizerunek. W życiu prywatnym Murphy ma 10 dzieci z kilkoma kobietami. Jego 13-letnie małżeństwo z modelką Nicole Mitchell zakończyło się burzliwym rozwodem, po którym nastąpiły liczne spory prawne. W 2006 roku była członkini Spice Girls.
Melanie Brown urodziła dziecko i twierdziła, że Murphy jest ojcem. Początkowo zaprzeczył. Ale późniejszy test DNA to potwierdził, co wywołało skandal celebrycki. Mimo że w latach 2000 Murphy był uważany za niemodnego, zaliczył oszałamiający powrót, zdobywając Złoty Glob i nominację do Oscara za rolę w filmie Dreamgirls 2006. W 2025 roku Eddie Murphy miał 63 lata i pozostaje jedną z najbardziej wpływowych czarnoskórych gwiazd w historii rozrywki. Pozostawił żonę, australijską modelkę Paige Butcher i dwójkę małych dzieci. Jego majątek netto szacowany jest na około 200 milionów dolarów, co świadczy o jego odporności, innowacyjności i przetrwaniu w najostrzejszym świetle reflektorów Hollywood. Ralph Bellamy jako Randolph Duke. Ralph Bellamy urodził się 17 czerwca 1904 roku w Chicago. W wieku 84 lat powrócił na ekrany jako Randolph Duke w filmie Książę w Nowym Jorku 1988. Był to krótki, ale znaczący epizod, w którym on i Don Ameche powtórzyli swoje role. Braci Duke w filmie Nieoczekiwana zmiana miejsc 1983. Ten moment był zarówno salwą śmiechu, jak i szczerym hołdem dla dwóch weteranów ekranu. Kariera Bellamiego rozpoczęła się w wieku 15 lat, kiedy uciekł z domu, aby dołączyć do wędrownej trupy teatralnej i ostatecznie został gwiazdą Hollywood. W latach 30 i 40 XX wieku znany był z ról dobrodusznego, ale nieustępliwego mężczyzny, z których najbardziej znana była rola niezdarnego narzeczonego w filmie Straszna Prawda z 1937 roku, za którą otrzymał nominację do Oscara. W latach 50. jego kariera filmowa stanęła w miejscu i przeniósł się na Broadway, gdzie ponownie zyskał uznanie za rolę prezydenta Franklina D. Roosevelta w filmie Wschód słońca w Campobello, zdobywając w 1957 roku nagrodę Tony dla najlepszego aktora. Jego życie osobiste było burzliwe. Bellamy ożenił się 4 razy i dopiero z ostatnią żoną Alice Murphy odnalazł trwały spokój na resztę życia. Zmarł 29 listopada 1991 roku w Kalifornii w wieku 87 lat z powodu przewlekłej choroby płuc. W chwili śmierci majątek netto Ralpha Bellamiego szacowano na 5 milionów dolarów. Jego śmierć oznacza zakończenie długiego, dostojnego i eleganckiego rozdziału w historii amerykańskiego kina. Arsenio Hall jako Sammy. Arsenio Hall urodził się 12 lutego 1956 roku w Cleveland w stanie Ohio. 988 roku w wieku 32 lat stał się częścią legendy kina, grając Semmiego lojalnego, lecz psotnego towarzysza księcia Akima w filmie Książę w Nowym Jorku. Urok Halla i komediowe improwizacje sprawiły, że Semmi stał się niezapomniany. Ale życie Arsenio Halla przybrało bolesny obrót. Po tym jak w 1994 roku zdjęto z anteny jego talk show Arsenio Hall Show, Hall praktycznie zniknął ze świata rozrywki. Po powitaniu gromkimi brawami i okrzykami fanów, nagle wycofał się z życia publicznego, mimo że w programach telewizyjnych późnym wieczorem okrzyknięto go głosem młodych czarnoskórych Amerykanów. Jak sam przyznaje, Hall postanowił wycofać się z życia, by wychować swojego jedynego syna urodzonego w 1998 roku po latach presji ze strony mediów, konkurencji w branży i izolującego wpływu sławy. Przez lata krążyły plotki, że został wpisany na czarną listę za zapraszanie kontrowersyjnych gości, w tym osób LGBTQ i czarnoskórych artystów, którzy otwarcie poruszali tematykę HIV/AIDS. W społeczności Hall w końcu niespodziewanie powrócił w 2012 roku, wygrywając program Celebrity Apprentice i zbierając 250 0 dolarów na rzecz Fundacji Magica Johnsona, organizacji charytatywnej, którą darzy szczególną sympatią od czasu, gdy jego przyjaciel Magic Johnson ujawnił publicznie swój status serologiczny. W 2021 roku Hall powrócił na duży ekran z Eddie Murphym w filmie Książę w Nowym Jorku, ponownie wcielając się w postać Semiego zaraźliwym humorem. W 2025 roku Arsenio Hall ma 69 lat. Wiedzie spokojne życie i rzadko pojawia się publicznie. Choć nie jest już ikoną nocnych programów, wciąż jest czczony jako pionier, torując drogę czarnoskórym prowadzącym takim jak Steve Harvey i Trevor Noah. Don Ameche jako Mortimer Duke. Don Ameche, urodzony jako Dominic Felix. Ameche urodził się 31 maja 1908 roku w Kenosha w stanie Wisconsin. W wieku 80 lat niespodziewanie pojawił się w filmie Książę w Nowym Jorku 1988 jako Mortimer Duke, dowcipny i zaskakujący epizod, który powtórzył jego słynną rolę z filmu Nieoczekiwana zmiana miejsc. 1983. Jego krótki występ na ekranie wywołał aplauz publiczności.
To była rzadka filmowa współpraca dwóch ulubionych filmów Eddiego Murphy'ego, ale za tymi błyszczącymi oczami kryło się życie pełne wzlotów i upadków. Don Ameche był gwiazdą Hollywood w latach 30 i 40 XX wieku, tak sławną, że jego nazwisko stało się slangowym określeniem telefonu dzięki przekonującej roli Aleksandra Grahama Bella. Z czasem jednak jego popularność przygasła. W latach 60. i 70. XX wieku niemal zniknął z wielkiego ekranu. Relegowany do drugoplanowych ról w telewizji i mało znanych sztukach teatralnych. Ponad 30 lat później reżyser John Landis przywrócił go do roli czarnego charakteru w filmie Zmiana miejsc 1983, za którą otrzymał Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego w filmie Kokon 1986. Jego życie osobiste również było skomplikowane. Chociaż był żonaty z Honoré Prendergast od 1932 roku, pozostawali w separacji przez kilka lat aż do jej śmierci w 1986 roku i nie uczestniczył w jej pogrzebie. Don Ameche miał sześcioro dzieci, które mieszkały z nim w późniejszych latach jego życia. 6 grudnia 1993 roku Don Ameche zmarł w wieku 85 lat w domu swojego syna w Scottsdale w Arizonie na raka prostaty. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na 10 milionów dolarów, głównie z wczesnego okresu świetności w Fox późniejszej kariery oraz tantiem za rozrywkę. Ellen Holly, jako Nowojorka, Ellen Virginia Holly urodziła się 16 stycznia 1931 roku w Nowym Jorku. W wieku 54 lat zagrała w przebojowej komedii Książę w Nowym Jorku 1988. Jako Nowojorka wnosząc błyskotliwy dowcip, urok i charakterystyczną osobowość do tętniącej życiem sceny miejskiej. Ale za tym krótkim występem kryła się błyskotliwa i pełna sprzeczności historia czarnoskórej kobiety, która przełamała bariery, by się wybić. Ellen Holly była pierwszą czarnoskórą aktorką, która zagrała w amerykańskim serialu dramatycznym, grając Carlę Gray w serialu One Life to Live w 1968 roku. W serialu, gdy Carla pocałowała białego lekarza. Na ekranie centrala ABC zalała się skargami widzów, którzy myśleli, że są świadkami rasistowskiego skandalu.
Potem role się odwróciły. Carla była czarnoskóra, podobnie jak Ellen Holly. Ale sukces nie zmazał trudności, które zniosła. Ellen Holly nigdy nie wyszła za mąż. Nie miała dzieci i przeżyła traumę po tym, jak w 1985 roku odsunięto ją od roli, która przyniosła jej sławę. W swoich wspomnieniach opisuje odejście od nowych producentów jako zimną, świeżą ranę, która nigdy do końca się nie zagoiła. Później Holly wycofała się z życia publicznego. Została bibliotekarką w Nowym Jorku, wiodąc spokojne życie, czytając i pisząc. 6 grudnia 2023 roku Ellen Holly zmarła w szpitalu Calvary w Bronxie. Miała 92 lata. Po długiej walce z chorobą odeszła samotnie bez męża i dzieci. Ale jej dziedzictwo świeci jaśniej niż kiedykolwiek. Jej majątek netto w chwili śmierci szacowano na 1 milion dolarów.